Boziu, my jesteśmy gotowi.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, co by się wam darzyło syćko boskie stworzenie.
Cześć kibice, chciałbym wszystkim złożyć życzenia z okazji świąt. Dużo zdrowia, dużo miłości, dużo szczęścia przede wszystkim od całej drużyny Górnika.
Życzę Wam wszystkim, Górnicy, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, żeby nasz kolejny rok był obfity i myśmy awansowali do Ekstraklasy.
Czekaj, bo ja muszę pomyśleć, co mówić teraz, a nie, ten mi zabrał i...
Drodzy kibice, życzymy Wam zdrowych, wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
I szczęśliwego Nowego Roku.
Górnicy, wesołych świąt spędzonych w gronie rodziny.
Spokojnych. Czekaj, bo mi zabrałeś pomysł.
Wesołych świąt wszystkim spędzonych w ciepłym gronie i przede wszystkim zdrówka i wszystkiego dobrego.
Górnicy, życzymy Wam wszystkiego najlepszego na te spokojne dni, dużo czasu spędzonych z rodziną, żebyśmy nabrali nowej energii na nowy rok.
Hucznego Sylwestra i szczęśliwego Nowego Roku. Wesołych i spokojnych świąt i oby Wam się wszystkie Wasze marzenia spełniły.
Drodzy kibice, chciałbym Wam życzyć wesołych świąt oraz szczęśliwego Nowego Roku spędzonego w gronie rodzinnym i do zobaczenia na stadionie w nowym roku.
Feliz Navidad! Górnicy, zdrowych i wesołych świąt spędzonych w gronie najbliższych.